Cześć dziewczyny! Dziś przychodzę do Was z nieziemską peruką. To model ELLIS. Posiada rozmytą linię czoła i włosy są mega naturalne. Zobaczcie, jak świetnie się one w ogóle układają. Kompletnie nie widać, aby to była peruka. Więcej modeli znajdziecie na naszej stronie internetowej wigello kropka p l. Link do modelu znajdziecie nad albo pod wideo, w zależności gdzie mnie oglądacie, na Facebooku czy YouTubie. Do zobaczenia!